Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku, może takim bardziej informacyjnym skrócie chciałbym Wam powiedzieć, że czeka Was przez najbliższe trzydzieści dni, czyli przez najbliższy miesiąc, czeka Was e, taka mała dla Was niespodzianka. Dla nas to była dosyć duża niespodzianka, ponieważ kosztowało nas, i tutaj zaraz Wam powiem, dlaczego mówię nas, to wiele, wiele godzin pracy. Moi drodzy, e, chcę, aby od dnia dzisiejszego przez trzydzieści dni codziennie, codziennie na kanale pojawiał się odcinek. Będą to różne odcinki, będą to, moi drodzy, odcinki z serii testów różnych narzędzi, będą to recenzje również różnych narzędzi, będą to również, moi drodzy, projekty. Będzie też coś około świątecznie na temat kajaków. Odcinków będzie, moi drodzy, trzydzieści, będą krótsze, będą dłuższe. Obserwujcie, jeżeli Wam się taka, takie coś podoba, dajcie znać. A dlaczego powiedziałem, że zrobiliśmy taką serię? Ponieważ sam nie byłbym w stanie, moi drodzy, tego pociągnąć. To jest dosyć duży projekt. I tutaj ogromne podziękowania dla osób w to zaangażowanych, czyli dla naszych montażystów Paulinki oraz Grubasa, którzy to montowali filmy. Grubas jeszcze spiął całą logistykę tego, ustawianie tych filmów i tak dalej. Plus jeszcze podziękowania dla mojej żonki za zrobienie miniaturek do tej, mojej drodzy, serii. Naprawdę chciałem Wam bardzo podziękować za wszystko. Plus jeszcze za dodatkowe materiały, które zostały przez Was nadesłane. Ale tu już nie będę spoilerował może, o co chodzi. Także dajcie znać, czy cieszycie się z takiego czegoś, z takiej akcji, że będzie codziennie filmik. Niektóre filmiki będą też starsze, musicie wziąć pod uwagę, bo leżały sobie w takim folderze do zmontowania. I, moi drodzy, doczekały się, doczekały się zmontowania. Zobaczymy, jeżeli Wam ta seria taka spodoba się, jeżeli będę miał moce przerobowe, będę miał taką możliwość i moi montażyści jeszcze będą mnie <laughs> lubili do tego momentu, to może, moi drodzy, za rok znowu zrobimy takiego film rusha, czyli że będziemy przez trzydzieści dni dawali film po filmie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że Wam się, moi drodzy, spodoba. Jedyne, o co mogę was, o co mogę mieć do Was prośbę, to w momencie, kiedy, moi drodzy, te filmy się pojawią, napiszcie jakiś komentarz, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie, jeżeli Wam się będzie podobało, na Facebooku Waszym, czy gdzie możecie, bo to naprawdę bardzo dużo zmienia. Uwierzcie, że to jest naprawdę mnóstwo roboty, żeby takie coś dopiąć. To nie jest takie pitu-pitu, nagraj filmik i wrzuć go, bo to tak, moi drodzy, nie wygląda. Więc bardzo Was proszę, jeżeli Wam ta seria się spodoba, po prostu wykażcie aktywność. Jeżeli Wam się coś w danym filmie nie podoba, też to napiszcie, co uważacie, że w filmie było złe, czy coś w tym stylu, dobrze? Bardzo Was o to proszę. I moi drodzy, od jutra, od jutra, moi drodzy, wchodzi ta seria na kanale. To jest taki, powiedzmy, pierwszy odcinek z tej serii. To jest odcinek informacyjny. I moi drodzy, od jutra już lecą testy. Także trzymajcie się, moi drodzy. Niech odcinki będą z Wami. Heja!